Drugą część spotkania półfinałowego Niemcy z Holandią.
Uwaga! Marcin do przodu!
Do przodu!
Przypominam, do przerwy jeden do zera dla drużyny Niemiec.
Jedź, jedź Krzyś, jedź, Krzyś!
Blisko tej dziesiątki. Uważaj, Kuba. Tak jest, brawo.
Nie, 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 nie.
Proszę Państwa,
Nie, nie bieg.
Nie, nie.
zgodnie z zasadami
Nie, nie,
On wybija, on
sędzia gry
nie, nie.
wybija.
rozpoczął
Nie, nie,
Janek, on wybija.
mecz pomiędzy Grecją Lublin a Francją Gdańsk.
nie, nie. Teraz, Jasiu, przejmij to.
W tym momencie rozpoczął powtórkę dogrywki.
Przejmij. Do końca, Janek, spróbuj ze strzałem.
Wynik jest trzy do trzech.
Dobra, zostaw.
Dobrze, dobrze było.
Dziesiątka.
Dobrze było. Janek, próbuj strzałów dużo.
Takie proste piłki, skup się, chłopie!
Teraz!
Piłą trzeba było Wojtek zagrać.
Janek, pomóż! Janek, teraz pomóż! Spróbuj! Faul! Kuba!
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 Boisko numer siedem trwa druga
Zostań, Marcin.
Tak, zostań, zostań, Marcin.
Marcin, nie tak daleko.
półfinału Niemcy Holandia.
Tu.
W
Bliżej trochę.
Tu.
dalszym ciągu rezultat jeden do zera dla drużyny Niemcy Mysłowice.
Jak będzie piłka, to masz uderzyć. Janek! Janek, Janek!
Ale powrót jest!
Mamy rzut wolny dla drużyny Mysłowic. A na boisku numer osiem witamy gorąco Brazylia Lublin kontra Szwecja Gdynia.
Idź pan, idź pan! Idź pan, strzel tą bramkę, strzelaj! No strzelaj na bramkę! Ludzie!
Rzut wolny dla Niemców, ale piłka ląduje nad poprzeczką
Ale Kuba, obróć się, patrzymy już na, patrzymy, co się dzieje.
No o co chodzi, człowieku?
pomarańczowych.
Biegniesz
Ej, oni teraz z ziemi wybijają. Wyprzedzamy. Kubuś.
No po co?
Marcin, Janek, Wojtek.
Marcin. Ziemi. Uważaj, Janek, już gramy.
Janek, wyprzedzamy!
Krzysiek, on wy...
Wyprzedzamy!
wyprzedzamy, bo piłka za połowę nie może wypaść.
Wyprzedź to!
Proszę Państwa, oczywiście bramka strzelona
Uwaga.
Pierwsza Kuba.
podczas dogrywki poprzedniej
Uważaj, Marcin.
Brawo, brawo, Miki, Kuba gra.
Brawo, brawo.
była zaliczona, czyli cztery do trzech.
Janek, masz plecy.
W tym momencie wygrywa zespół niemiecki, czyli
Miki, do przodu, przenieś do przodu. Powalcz o to, powalcz o to, Krzyś, powalcz! Powalcz, Janek! Jeszcze Jasiu!
Ale kryjemy, Klaudiusz, to kryj go!
Janek piłką! Dobra. Spokój, ej, zostaw to, Kuba!
Boisko numer osiem drużyny Szwecja Gdyni
Kuba! Kuba strzela.
wystąpi w szarych koszulkach.
Strzelaj, Kuba.
Brazylia Lublin, Szwecja Gdynia.
Marcin, zostań.
Przypominam, Szwecja wystąpi w szarych koszulkach.
Na dobitkę, na dobitkę! Na dobitkę, Krzyś!
Dobrze.
A na boisku numer siedem szansa dla Niemców na drugą
Uważaj.
Teraz Janek przejmij.
bramkę, ale udana interwencja bramkarza drużyny pomarańczowych.
Marcin pierwsza.
Janek, jak ty biegasz?
Tyłem.
Spokojnie, nasz.
Zostań. Uważaj, ej, ej.
Stań przed piłką, stań Krzyś przed piłką.
Do tyłu trochę.
Stań Krzyś.
Odsuń się, Krzysiek.
Finał półfinału kontra Szwecja Gdynia.
Dobra. Pomóż, pomóż, pomóż.
Ej, bo jest jeden na jeden, Marcin.
Adi do przodu, rusz, rusz, rusz do przodu!
Brawo, Kuba!
Rzut wolny dla pomarańczowych na boisku numer siedem i szansa na wyrównanie.
Karny, panie sędzio!
Grecja była przed szansą zdobycia przed chwileczką bramki w dogrywce. Wiadomo, jest wynik na razie cztery do trzech, który premiuje Greków, ale musimy poczekać do drugiej połowy dogrywki.
Na boisku numer siedem pomarańczowi mieli rzut wolny, ale piłka ląduje nad poprzeczką Niemców. W dalszym ciągu Niemcy Mysłowice, Holandia Białystok jeden do zera.
Wojtek szeroko!
Na boisku numer osiem Brazylia Lublin, Szwecja Gdynia zero do zera.
Wejdź do piłki.
Robert, chodź.
Jeszcze, teraz, teraz. Jeszcze, jeszcze Janek. Brawo, brawo. Faul.
Wojtek, chodź!
Na boisku numer siedem rzut wolny dla Niemców.
Marcin, może Marcin.
Marcin, strzelaj, bo jest dalej.
Marcin.
Zostaw drzwi, Kuba.
Marcin,
No,
A na boisku numer osiem
Marcin.
ej, no co jest?
Szwedzi mieli szansę, ale
Ej, spokojnie,
Strzelałeś dwa.
piłka wylądowała pod słupkami
spokojnie, Kuba.
On mocniej strzela od ciebie w stronę
Brazylijczyków.
Marcin, większy rozbieg, większy rozbieg.
bramki. Większy rozbieg i pochyl się do przodu.
Większy. Uderz to. Brawo. Faul. Marcin.
Nie, Kuba nie strzela.
zero do zera na boisku numer osiem Brazylia Lublin, Szwecja Gdynia.
Kuba, strzelaj! Dobrze Marcin było.
Przypomnę, Szwedzi występują charyzmatyczni.
Kubuś. Kubuś. Krzysiu, Krzysiu.
Brawo, Claudio, brawo!
Marcin, nie, Marcin, tam.
Tyłu, tam, tam, tam.
Dominik, wróć!
Na boisku numer siedem piłka ląduje na poprzeczce
Jeszcze, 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 jeszcze patrzymy. Krótko środek. Dziesiątka, tu, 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 tu.
holenderskiej.
Bardziej defensywnie.
W dalszym ciągu pierwszy półfinał grupy starszej Niemcy prowadzą z Holandią jeden do zera.
Brawo, jedź, teraz. Faul. Teraz Janek.
I mamy rzut wolny dla Niemców.
Janek.
Teraz spokojnie.
A na boisku numer osiem w piłce Brazylijczycy z Lublina.
Janek, ma być krótkie. Aż się pochyli. Proste podbicie, większy rozbieg, jeszcze większy.
Na środkowym boisku oglądacie Państwo teraz rzut rożny w wykonaniu Greków. Wynik cztery do trzech dla Grecji. Pierwsza część dogrywki.
Boisko numer siedem i rzut rożny dla Niemców. Druga połowa spotkania półfinałowego Niemcy Mysłowice, Holandia Białystok.
Nie, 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 no jak
Wyciągnij go, nabiegajcie to. Nabiegajcie, Robercik.
Koniec pierwszej części dogrywki na środkowym boisku.
Nabiegaj, jedź.
Wynik cztery do trzech pomiędzy Grecją Lublin a Francją Gdańsk.
Jeszcze. Teraz, pierwsza. Pierwsza.
Przypominam, to spotkanie oczywiście musi wyłonić zwycięzcę.
Strzel pierwszą. Dobra, jest, jest, ustawiamy! Na, ustawiamy! Wojtek długa, Janek twoja. Nie pchaj, Robert!
Ja, uwaga, uwaga.
Grają!
Na boisku numer osiem Brazylia Lublin, Szwecja Gdynia w dalszym ciągu bez bramek.
Ej, Krzysiu, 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 tu, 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 tu. Janek, blisko, wyskocz.
Wracamy na boisko numer siedem, gdzie trwa półfinał na autobusie Niemcy Mysłowice, Holandia Białystok.
Bez faulu! Teraz Janek! Bez faulu! Brawo!
W dalszym ciągu Niemcy prowadzą jeden do zera.
Piłką! Piłką, Kubuś!
W napastniku pomarańczowi.
Janek, weź środek! Janek, weź środek!
Strona! Graj! Jedź, jedź Krzyś, puść go! Puść go, jedź Robert! Ze strzałem!
Ze strzałem!
Ze strzałem, Robert! Brawo, jeszcze Robert, ręka, panie sędzio!
Faul karny! Chodź tu! Gramy, wróć! Robert!
Spokojnie, spokojnie!
Spokojnie!
Jasiu, weź tutaj, Jasiu, weź go!
Weź środek, uważaj tutaj. Lewa strona, Kuba, Kuba uważaj, lewa strona.
Krzysiu, Krzysiu, cofnij się, cofnij się!
Emocje na boisku, emocje na trybunach.
Janek, Janek! Janek! Miki!
Strzał drużyny Białystok, ale piłka mija bramkę Niemców.
Ej! Musicie uspokoić to. Uspokoić to, graj Marcinek! Marcin, graj długo! Tak jest, przedłuż, jedź Krzysiu!
Gorące w ataku Szwecja,
Brawo, nasza, nasza, spokojnie!
Spokojnie.
ale piłka
Spokojnie!
Janek zostaw.
ląduje nad bramką.
Zostaw Janek, Marcin.
Janek zostaw, zostaw, Marcin. No. Janek, urwij mu się tu po skrzydle, urwij mu się!
Strzałem półfinału grupy czwartej.
Urwij mu się.
Przypomnę, na boisku numer siedem Niemcy Mysłowice prowadzą z Holandią Białystok jeden do zera.
Urwij mu się! Jeszcze, spróbuj, spróbuj strzelać. Tak jest, dobrze! Nie!
Nie!
Brawo Marcin!
Trzeba strzelać!
Brawo!
Niemcy Mysłowice, Holandia Białystok dwa do zera.
Tak jest. No. Brawo Marcin.
Ej, jeszcze zostały trzy minuty.
Brawo.
Jeszcze walczymy, grają!
Ej, wyżej!
Ustawiamy wyżej.
Wyżej!
Druga bramka dla Niemców.
Wyżej!
Zostań.
Przenosimy się na boisko numer osiem, gdzie Brazylia Lublin kontra Szwecja Gdynia w dalszym ciągu bez bramek.
Wyżej, Krzyś! Brawo Janek! Spróbuj Robert! Robert, do końca! Do końca Janek! Brawo! Brawo Robert!
Rzut
Dobrze, Robert,
Brawo Robert!
wolny dla pomarańczowych na boisku numer siedem.
walczymy.
Robert przed piłką! Robert! Przed piłką!
Wejdź, bo wchodzi.
Krzysiu, Krzysiu!
Druga połowa półfinału na boisku numer siedem.
Idź tam tutaj, tutaj zostań. Robert, stój! Wyskocz! Wyskocz, Robert!
Przypomnę, Niemcy prowadzą dwa do zera z Holandią.
Jedź Janek! Jedź Janek! Przytrzymaj to! O, faul, ej!
Prosimy o służbę medyczną na boisku numer siedem. A na boisku numer osiem zero do zera w drugim półfinale grupy starszej. Brazylia Lublin, Szwecja Gdynia.
Wojtek, chodź. Wojtek!
A na boisku numer osiem pierwsza bramka dla drużyny Brazylii Lublin. Brazylia Lublin, Szwecja Gdynia jeden do zera.
Tomek, Tomek, Marcin strzela, nie?
Tak, Marcin. Ej, Marcin, zostaw Kuba!
Kubuś, Kubuś, Marcin strzela.
Kuba, zostaw! Marcin.
Czekaj, Marcin, ale większy rozbieg.
Mar Większy rozbieg, tak jest i ładuj, tylko pochyl się do przodu.
jeden do zera Brazylia Lublin prowadzi z drużyną Szwecja Gdynia.
Mocno z całej siły, tak jest!
Na boisku numer siedem rzut wolny dla Niemców.
Dobrze!
I piłka mija poprzeczkę.
Dobrze.
Rosnąć, nie siedź, chodź. Rosnąć.
Ej, Marcin, Kuba, Janek, po co tak wysoko?
Rosnąć, unosisz, chodź, boli ich rosnąć.
Wyprzedzamy tutaj, on wybija. Wyprzedzamy, ej, Janek!
On wyprzed, oni z bramki wybijają, tylko weź ten.
Niżej, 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 Jasiu! Wyprzedź! Teraz, Janek, teraz, Jasiu! Do końca, puść go! Ze strzałem, Jasiu! Jeszcze, Janek! Jeszcze, jeszcze!
Szansa dla Niemców, ale na linii
Teraz, teraz, Krzyś, teraz, Krzyś, teraz!
Do końca, Krzyś, nie daj, Krzyś, nie daj!
bramkowej znalazł się obrońca drużyny pomarańczowej.
Brawo, Kuba!
Na boisku numer siedem Niemcy prowadzą z Holandią dwa do zera.
Bramkę, bramkę ładuj.
Spokojnie, piłką, piłką, szanujemy!
Dobrze i spokój.
A na boisku numer osiem Brazylia Lublin jeden
Szanujemy!
Szanujemy!
do zera prowadzi ze Szwecją Gdynia.
Janek, bramkarz! Bramkarz!
I w bramkę, w bramkę. W bramkę ładuj.
Bramkarz, Marcin! Brawo!
Aj, dobrze, jeszcze, super.
Udany strzał Niemców i piłka ląduje na poprzeczce pomarańczowej.
Marcin, zejdź do środka, Marcin!
Wejdź, wejdź do środka.
Do środka! Wow! A co było wcześniej?
Panie trenerze, ale z boiska.
Janek, Janek, odpuść sobie!
Janek, niepotrzebnie, spokojnie.
Janek! Nie ma, po, nie ma co pokazywać!
dwa do zera Holandia, na boisku numer osiem jeden do zera Brazylia Szwecja.
Miki! Brawo, Wojtuś! Brawo! Spokojnie! Spokojnie!
Spokojnie.
Kuba, ej, Wojtek, zostaw! Kuba, gramy przez Mikiego. Marcin, chodź tutaj szeroko.
Marcin, szeroko. Już Kuba.
Boisko piłkarskie.
Krzysiu, szeroko!
Szeroko.
Szeroko!
Teraz przypomnę, finał grupy młodszej ma zmianę godziny z szesnastej na
Piłką! Piłką!
Jest strona.
piętnastą trzydzieści.
Brawo, brawo, ciągnij, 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 jeszcze!
Ze strzałem, ze strzałem.
Brawo, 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 Marcin.
Dobrze.
To jest strzał Niemców,
Dobrze.
Tak jest.
ale bramki rozpatrzył bramkarz pomarańczowy.
Ej, oni wykopują, więc wyprzedzamy. Janek, źle stoicie.
Wyprzedzamy. Już jest dziesięć.
Marcin, zostaw go, zostaw go.
Marcin. No dobra, dobra, nie, nie, bo
Miki!
Boisko numer osiem w dalszym ciągu Brazylia, Szwecja jeden do zera.
pójdzie głowa, dobrze, pójdzie. Marcin, stój, pójdzie głowa teraz, dobra.
Wyprzedzamy, wyprzedzamy, środek, środek.
Zmiana Szwecji piłka już czwarta sekundę.
Jeszcze. Dawaj, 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 teraz. Do niego, do niego, do niego, bez faulu. Jedź, Janek, ze zwodę, ze zwodę. Brawo.
Jest, podziękować sobie.
Na boisku numer siedem zakończył się pierwszy półfinał w grupie starszej. Niemcy Mysłowice pokonały Holandię Białystok dwa do zera.
Janek, podziękować, Janek.
Niemcy wystartują w finale, natomiast drużyna Holandii Białystok w meczu o trzecie miejsce. Gratulacje dla Niemców. Niemcy wystąpią w finale, a pomarańczowi wystartują w meczu o trzecie miejsce.
Przypominam, Niemcy wygrali swoją eliminację finały miejskie w Mysłowicach. Holandia, która przegrała z Białymstokiem. Wracamy na boisko numer osiem, w którym toczy się drugi półfinał. Brazylia, Lublin, Szwecja, Gdynia jeden do zera.